Siemaneczko, witaneczko. Dzisiaj chyba ostatni lodzik z chłopakami, bo tajeje, wszystko tajeje. Są chłopcy i co tam?
Cześć wszystkim, rybki nie widać. No nic.
Chodź tam zobaczyć może da.
Czekaj, zobaczymy coś tu w tej trawie, gdzie było nęcone.
Jest Marcinek, jest Zbigniew. I co?
Nie widać ryby. Nie ma. Zanęcone, nawet zanęta nie powyżerana.
Rybki nie widać, nie wiadomo czy nie pojadymy gdzieś dalej szukać ryby.
No, zanęta tam leży. W ogóle nie jest żarta.
Czy nie jechać tam na, na nasze miejscówki.
Popatrz. Nie ma.
Tam też by się dało wejść bez problemu, bo jak lód jest jeszcze taki gruby.
Pusto. No.
A chodź tu zobaczyć dalej. Także siemanko.
Siema wszystkim, już się witałem, ale jeszcze raz siema wszystkim.
Cześć Zbigniew. Siemano. Dzisiaj ostatni lodzik chyba. Bo za tydzień już będzie ciężko, po dziesięć stopni ciepła ma być w nocy, znaczy w dzień. Na przyszły tydzień, w nocy też jakieś plusy. Wszystko tajeje ładnie. Tu jest jedna i tam, i tam jest dalej druga. Zobaczymy tu dalej, czy coś widać.
Nie no, jak tu nie ma ryby, to uciekamy stąd, nie? Bo nawet nie ma co tu siedzieć.
No, no, to cisnemy, cisnemy tam na nasze miejscóweczki, gdzie my ostatnio chytali, tam gdzie była podsiadka na moich dziurach peletowych.
Pójdź, pojedziemy tam. Odwiercimy. O, łyso, czysto.
Łyso czysto.
No to okoń może zaraz jakiś podlecieć, ale to...
Nie ma w ogóle rybki.
No wcześniej tu jak żeśmy, pamiętasz, spuszczali kamerę, to aż się roiło.
No, no, nie ma sensu, jademy chyba od razu tam, co?
Ta ryba się przesunęła.
Nie ma co czasu, nie ma co czasu tracić.
No nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, no nie ma ryby tu.
Dobra, zwijamy się z kanału i widzimy się zaraz na innym placyku. Co?
Zbycha zobaczę tam dalej. No.
No nie, nie, nie ma sensu. Dobra, widzimy się zaraz na innym placyku, jedziemy szukać rybki. Bo to jest ostatni dzień i trzeba coś pochytać. Jednak powrót na pomościk. Gdzie indziej kapelusz, koło sześciu siedmiu centów kruchego lodu. I co, Marcinek, są jakieś palczaki?
Nie ma nic.
Nie ma nic.
Musimy poszukać.
Nic, będziemy nęcić, szukać tutaj ryby. Może być ciężko, ale próbujemy. Marcinek widzi szczupłego, idziemy zobaczyć. Nie wiem za czym on tu się czai, jak to Marcinek zgoda, bo nie widać nic rybki. Ślisko, trzeba po lekku łazić.
Może coś wyczuł.
Gdzie jest pierun?
Nie wróć.
O. Stoi, widzisz? No tu z prawej. Popatrz, jak płetwami macha.
No.
Tu jest, no.
Przodem do nos.
No.
Między tymi dwoma zielami przodem do nos się, się czai na coś, na kamerka.
Tak. Na coś czyha.
Poruszaj mu trochę zaroczaśnie. No, dobrze, coś tam szczupaszki jakieś się czają.
Płetwami macha, no. Tu na coś się czai, to może coś dużego.
Ja idę tam troszkę dali jakieś dziury zrobić. Tak, nic, jesteśmy zmuszeni zostać na kanale. Robimy szybką przynęckę. No lód ma jeszcze tu taką grubość, ale tam jak my byli, to około sześć centymetrów spękanego lodu. Zrobimy sobie przynęckę. Nie widać tam rybki, jakiś palczak stał. Tam Marcin Godo. Szczupaczek stał. Więc przynęcimy dwie dziurki grubymi bombami. Będziemy czekać, czy coś tu w ogóle podejdzie. I tam troszkę dali za tą czerwoną bojkę pójdziemy, tam też są dwie dziury zrobione. I też spuścimy coś tam dali, jakieś zanętki trochę. Tak, jesteśmy tyle od chłopaków. Ale tam dalej jeszcze też jedna dziura żech zrobił. Ale to tu, tu są dwie dziury koło siebie, ale wciepniemy ino po kuleczce, żeby zobaczyć w ogóle z czasem, czy rybka się tu pokaże. No, jak całkiem na kanale nic nie ma, to może, może tu bardziej w stronę otwartego. Na pewno wiemy, że ryba jest całkiem aż przy rybaczówce. Wiem, że tam ktoś chytał i ponoć połowił jeszcze dwa dni temu jakieś ładne płocie. Ani nie jechali my tam sprawdzać, bo ta, ta, ten lód tam ogólnie to jest, tak widać, o tu jakie się robią ładne te. A, końcowa lodu, na przyszły tydzień z federami pewnie będzie szło wyruszyć. Tak patrząc po tych pogodach jakieś, jakie zapowiadają na ten tydzień, nawet po dziesięć na plusie. I tam jak była ta szósteczka dzisiaj, to tam powinno za tydzień wejść, iść wejść ze federkiem, z brzegu se siednąć. No zobaczymy. Tu damy ino po kulasie, takim nie za mocno zbitym. O, nawet troszkę takiego sypniemy, żeby smrodu narobić. Zobaczymy po czasie, czy tu rybka. No jak nie, to nie wiem, może się tam jeszcze troszkę dali przecisnemy. Zobaczyć z jedną dziurą potem. Na razie czas mamy, także próbujemy coś łapić.
Były ci wysokie. Myślałem na początku, że to leszcze. Ciekawe, czy jeszcze są.
Idziemy szpeknąć, bo Marcinek tu jakieś oksy widział.
Były dwa grube. A były, ale popłynęły.
Ale strasznie grube były, naprawdę. Szkoda, że ta kamerka nie, nie ten, nie ma nagrywania.
No.
Ale było okropnie grube. Dwa wysokie okonie zostały. No nic, trzeba machać, trzeba chodzić szukać.
Przyjechał największy mięsoze, mięsożerca ryb na zbiorniku Nakło Chechło, jaki istnieje. I no gazuje, dymy robi. Oto świnia. Co ty tu robisz? Ha, ha, ha. Poranna gimnastyka, pajacyki. Pałacyki, latarenka, nie? Jak to było?
Ej, łazicie po tym locie.
Bajka o pajacyku i latarynce, nie? Pałacyki, latarenka.
Latarynka, pałacyki.
<laughs>
Jesteśmy. Gdzie to kurwa idzie do...
No i no koło mnie nie łaź, łaź.
No idzie właśnie.
No koło mnie nie łaź, bo tyś jest sto czterdzieści z butami.
sto pięć. sto pięć i Michael Jackson.
sto czterdzieści, sto czterdzieści z butami.
Hej, hej, hej. Co, macie ryby?
Nie ma ryby. Nie ma ryby. Widzisz, ten już tam ino siedzi i gorcki wali, a rano jak do auta w los, to oby z gorzelni.
Nie ma. A?
Mm.
No bo wczoraj w piwnicy siedział, nie?
No.
Na live'ie z jakimś... <laughs>
<laughs> Ida szukać ryby.
Idzie szukać ryby?
Ja. Bo nie ma ryby.
Nie ma ryb, godą kierownik lodowiska.
Nie ma, nie ma.
Zobaczymy.
Robimy przegląd z Marcineksem zanęconych dziupli.
Co wlazło, czy nie wlazło.
Tak ja sobie przejdę z tej strony, mi jest wygodniej. Zanęta jest, widać.
Szumu narobić.
Idziemy tam dalej, na te dziury też przynęcone, zobaczymy. Bo jak tu nic nie będzie, to się będę przesuwać tam dalej, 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 no. Ewidentnie nic nie widać.
Hmm. Hmm.
Ani palczoka.
No.
Takie, takie echo.
Nie ma nic.
Nie ma nic, puściutko.
Pusto.
Dobra, idziemy dalej. Wszystkie dziury puste, nie ma w ogóle ryby.
Hmm. Nie ma nic. Jakieś tam okonie fajne były dwa naprawdę, ale co z tego jak nie biorą? Co z tego, że były?
Szpekniemy tu tą najdalszą dziurę. Od tamtąd jeszcze się pójdę tam przesuwać dalej. W poszukiwaniu jakiejś poteczki albo coś. Co tam mamy?
Nic nie mamy.
Nic nie mamy.
Pusto mamy.
Pusto mamy.
Puste, czyste dno.
Pusto, czysto. Dobra, ja biorę sprzęt i przesuwam się dalej.
Mm.
No. Podejda. Pokaż no.
Nawet więcej, patrz.
O, nie podchodzę za bardzo.
Patrz.
O, tu są rybki i zaraz się tu przenosimy.
Patrz, zobacz ile.
Trzeba jechać po auto, graty i uciekamy z kanału.
Zobacz, zobacz. O.
Pod wysokim. No.
Co, nie ma się co zastanawiać, Marcinek. Jedziemy po graty, dzida i łogi. Turu! Zmiana miejscóweczki na wysokie napięcie, bo stały tu jakieś oksy w dziuplach. A na kanale porażka totalno. Także zaczynamy wiercić, nęcić i siedzimy do wieczora. Ła! O, tak. Szybka przynęcka na dziuplak, bo mamy już godzinę koło dziesiątej, po dziesiątej parę minut. Także do wieczora już wiele nie zostało, bo to jak to na lodzie, mig, mig i trzeba do domu. Na rybach zawsze ten czas jakoś tak szybciutko cyka. Tu zrobimy porządną przynęckę, typowo pod spławiczek. Tak, mała łajeczka tutaj na starcik, tam dalej dziury zanęcone dwie pod białoryba.
Ja lazę, Wacek dalej.
Na razie na razie po, popróbuję tak, czy jakieś palczoki nie stoją w dziuplach.
Będę las dalej tam zaraz.
I zobaczymy. <clears throat>
Chcielibyśmy przynajmniej oksy znaleźć jakieś.
Uciekli z kanału za fiszami i dalej były jakieś fiszoki z początku.
Tu też było, były ryby, ale się rozeszły. Się rozeszły i koniec. Czysto.
Nie ma.
Czysto, nawet tych okonków małych nie ma.
No te okonki były przy brzegu wtedy, nie?
Tak, ale tu też powinny być.
No a płotki, płotki nie.
Powinna...
Coś tam było w lufcie, nie?
Nie, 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 trawa.
A płotki w ogóle nie widać. My wiemy, gdzie te płotki są.
Na płotkę według mnie to... Tak, tylko tam strach trochę iść.
No.
Strach trochę iść. Wie, wiemy gdzie ryby, ale...
Tam by trzeba iść.
Wiemy, tam albo tam. Ale tam nie pójdziemy.
No, ale, ale ten lód taki tam coś niepewnawy. Szukamy przy zielu z Marcineksem troszkę bliżej.
No tam były ewidentnie wcześniej.
No podchodzą, stoją palczaki, ale jest dziura się wywierto, za chwilę ich już nie ma, no.
Hmm. Tam u ciebie były.
Tak to wygląda. Ciężki, ciężki, ciężki temat, no.
Chodź, zobaczymy do, do tej twojej dziury. Tam ewidentnie były.
Ale to to masz ile?
Ciebie, no.
siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów obok, to wiesz jak. To powinny stać, no.
Tak, tam było dosyć dużo. Pokaż, weź ten, weź tą bałajkę.
Na bok domino, tak?
Zobaczymy, przynajmniej ryby zobaczymy.
Były, były.
Chyba że już odpłynęły.
No już ich nie będzie.
Pokazują się i za chwilę ich nie ma. Ciężki temat dzisiaj.
W ciągłym ruchu.
Fest ciężki temat.
Nie, są.
No są.
Są, całe stado, proszę.
Są, no stoją tu.
No mówię ci, koło ciebie są. I to nawet takie, no, trochę nad tym stoją, no.
Stoją, no ale co z tego, jak nie szkubią. Przed chwilą im zjeżdżałem i nie chcą.
Stoją, proszę, ile jest.
Rzucić jakąś pineczkę?
No możesz, popatrz, ile ich jest. Jest. Zobacz, jest ich tutaj.
Czekaj, rzucimy pineczkę, zobaczymy, czy, czy reagują w ogóle na tą pinkę, jak ona...
Całe stadko trafiliśmy. No, taki dwudziestak nawet o. Jest bardzo dużo ich jest. Nie wiem, czy to widać dobrze.
Jak ta pinka płynie.
O, będziemy powoli obracać. Ale są, no, uwieszone. O, proszę, ile jest. O.
Stoją przy brzegu.
Teraz jak ładnie widać.
Pa, idą do tej pinki do góry?
Trzy, no, idą, idą. Albo uciekają stąd.
Albo uciekają. Pinka, że ciepnął i, i ciul, i poszły.
No, poszły.
Widziałeś to?
No. Poszły, no. Całe stado.
No kręcą się tu przy brzegu, no. Przy samym brzegu praktycznie.
Poszły, no.
Ale to są, za chwilę ich nie ma, no.
Mm. W ciągłym ruchu.
Tak to wygląda.
No, poszły stąd.
<laughs> Dzisiaj Lipton!
Dzisiaj jest Lipton.
Idziemy na nęcone dziurki zobaczyć? Dawno my tam nie byli, co?
Pewnie nic nie ma, bo to na płotkę trzeba poczekać, aż, aż prawie będzie się ściemniało, bo
No ale już godzinka minęła od nęcenia, nie?
nie podejdą teraz. Nie ma pod wieczór, tak? Pod wieczór, pod wieczór to wejdą.
Także dzisiaj ciężki temacik, a to ostatni lód.
Tak.
Bo już za tydzień to raczej będzie feder party. A Marcin z łódki już będzie walić.
Tam kurczę, przyczaję się na karpia.
Marcin ma łódka składaka.
Na karpia się spróbuję przyczaić. <laughs> W zimie. Kto wie?
No, na, pocz- na początku lutego będziemy na karpie jeździć.
Kto wie? Kto wie, no.
Takie czasy to przyszły. Ocieplenie klimatu.
Mm, globalne. <laughs>
No.
Czymy, no.
Ocieplenie klimatu jest.
Po kolei. Przegląd. Puszcza.
Przegląd dziupli. Puściutko futer jest.
Ładnie wszystko widać, ale co z tego, że ładnie wszystko widać, jak w ogóle ryby nie ma.
Futer, futer jest, ale coś tam dali jest, co? W górze widzisz? Patrz.
Nie, to poszło od dna. Futer od dna się oderwał.
Nie, futer od dna, no.
Dobra, następną i następne dwie, później dalej.
Zobaczymy. Zobaczymy dziuręsy.
Dalej.
Dzisiaj może być bezfiszowo.
Na razie.
Na razie to nawet nikt palczaka nie czasnął.
Na razie tu chodzą, chodzą te palczaki.
Takie my są wędkorze.
No nie wędkarze, no trzeba rybę, rybę znaleźć.
<laughs>
To nie, że wędkarze, bo wędkarze dobrzy, tylko
No ale widzisz, palczaki są przy brzegu, a pinka im ciepnie, że i one piu, i już ich nie ma.
nie, generalnie nie chcą brać, nie?
Zjedziesz mormyszką czy czymś i nie ma.
Oglądamy dzisiaj wideo.
Także jakiś dziwny, dziwny, dziwny temat dzisiaj z tymi rybami.
Dzisiaj dzień ewentualnie na, na, wideo, na wideo tylko.
Dzisiaj wideo będzie. Podgląd dna.
No piękne, woda czysta.
No, czysto.
Ale dosłownie czysta. Nie sądzę, żeby tam dziesięć metrów dalej coś było.
No, czysto, czysto. No zobaczymy.
Chyba, że no chyba, że się mylę.
Tam przy tych szilfach, no tam ktoś siedzi przy szilfach. Tu przy szilfach też pewnie jakieś oksy będą stały. Lód taki kryształek popękany. Pajęcyna tak zwaną.
Pajęczyna. Ale dosyć mocny, dosyć mocny jeszcze.
Tak zwany pająk. No jeszcze mo tako.
Tutaj mocny, bo już tu dalej gdzie jasne jest, to jest kasza.
No to tam my byli to kaszotto dwa razy dzidą i piu. I przebitka. Zobaczymy na wad dziurach, na wad dziuplach czy coś jest.
Mhm. Jest zanęta.
Jest zanęta. <laughs> Zanęta i puścioro.
No, jest taka kupa zanęty. No nie, dalej nawet nie sprawdzamy, bo bo jest to samo.
I puściutko no. Nie ma nic. Nie wiemy czy iść tam dalej.
Czekamy. Najlepiej by było.
Wezna dzida. I ida. Dzisiaj już jest zniechęc- zniechęconko lekkie, bo jest południe chyba, nie?
Tak.
A nie ma, nie ma fiszów. Oglądamy jeszcze nęcówki.
Nie podchodzą.
Czy nęcówki są? No kurwa wiem, kaj no.
Są. Dno ładne jest.
No ładne i no tyle no.
Czy my wiemy, gdzie są ryby, tylko tam strach iść, nie?
No. Nie idzie wejść. Tam i rybaczówka, tam przy tym. Przy cyplu. <clears throat>
Trzeba siedzieć i czekać, herbatkę pić.
No.
Podejdzie, podejdzie, nie podejdzie.
Przy brzegu chyba palczaki próbować jakoś.
To nie podejdzie.
Ale wątpię, że coś się wydarzy.
No one też nie chcą brać, nie? Się rozpływają. Po prostu.
No.
No nie ma nic, ładnie zanęcone i co z tego.
Nie ma ani płotki. A troszkę wyżej też nic, nie?
Mm, mm, od razu byłoby widać.
Nie ma. A na baz dziurach jeszcze też pewnie kapelusz wbity. Dzisiaj pewnie już będzie całkowite zakończonko, no. A z wędką idzie, a?
Lezie, lezie, to tam chuja połapie sobie.
Zbyszek zaś się udzielał. Zbyszek to tak...
No, dziury ładne, ale tylko ładnie zanęcone.
Nie ma, nie ma ani oksa, ani palczaka, ani potacza.
Ładnie jedynie widać zanętę, która leży.
No.
Już od dwóch godzin chyba. W tamtej nawet nie patrzę, no bo to jest to samo.
Totalna. No nie, totalny kapelusz.
Jedziemy nazad na kanał. Bo ponoć płotka się tam pokazała. A tu jest kapelusz, jakieś palczaki. Jeszcze szybki przeszpieg z Marcineksem o zapiekanens. Bo dzisiaj wielka orkiestra pomocy.
Tam grają.
Impreza się kręci.
No, szybki przegląd.
A my jedynie takie dekle po lodzie lotomy.
My się kręcimy na razie, ale bez, bezczynnie w sumie.
<laughs>
Bez ryb, bez niczego. Latamy z miejsca na miejsce.
Choćby wacik w dziurze. <laughs>
I nic się nie dzieje. O. Ten kabel to już aż, aż za bogato poszedł.
No takie będzie zakończenie podlodowe. Zapiekans.
Aż za bogato poszedł.
I, i, i.
Nie no, nic nie ma. Nic nie ma.
Ehens.
I nie będzie.
Jeszcze u mnie jedna dziura, zobaczymy i pakujemy się i lecimy.
Nie będzie.
I lecimy na kanal. Nie. I trzeba federy zbroić na przyszły weekend. Tak z tego wynika.
No, najszybciej.
No.
Bo nic z tego nie będzie.
Jak tu w tej dziupli nie będzie ryby, to ja nie mam pytań w ogóle.
Nie będzie, nie będzie.
Nie będzie. Przy brzegu jakieś palczaki się ino kręcą.
Tak, nie było i nie będzie. Jak weszła faktycznie na kanale, no to tam połapiemy jeszcze.
Jeszcze mamy jakieś trzy godzinki do ciemnego.
Trzy godzinki. No, trzy godzinki to jeszcze.
Cały dzień na lodzie, także
Jeszcze idzie coś, coś pochytać.
no zobaczcie sobie, jak ładnie zanętkę widać całą.
No, czyściutka woda.
Ale nic, nic! Tarnogórski kaban dzisiaj bezrybaczany będzie.
Poległ.
No, dobra, widzimy się na kanalsie.
A, lecimy. Kurwa, jaki gar. Patrz. Patrz go.
O.
Trzydziecha gruba.
Dobra, wyciągnij to.
Poprzedniej wędki.
No.
Ale grubas.
Chodź jeszcze tam zobaczyć. O! Ziomeczek uratował wypad. A, z takim oksem. A ty masz ta blacha, co ja mam tako w tym. A, to muszę wyciągnąć tako.
Nie, ja mam cały komplet tego. Ca, cały komplet był.
No, jest ziomeczek z oksem. Także coś pod wieczór szkubie. Bo wcześniej to była tragedia. A co ja mam przy tobie chytać, jak ty wszystkie ryby wychytos? Zobaczcie się, starszyzna przyszła i młodzież tu ozwalo i casko konie jeden za drugim. Nie?
No.
Na jakim i to na jakim kiju?
Robiony
Blaszeczka, kij robiony z włókna i klasyk.
z włókna.
No, a my co? To durszlak i nie ma ryb.
Kurwa, tyle się.
Ja, czekaj. <laughs> O. Spoko, luzik. O. I oksy się kleją pod wieczór. Co ja tu ciągnę? Jakieś żyły. Żyły, no. Nie, jakieś żyły tu ciągnę. Ale... Żyły czyjeś. Ja z gałęzioma. Cały zestaw jakiś. I szczupak. Pato. Widziałeś, ktoś musiał szczupaka mieć na zestawie, żyłki w dwadzieścia pięć. Ja i zerwał i pod wodą szczeliło go. Ja. E. No, dzisiejsza ryba wypadu. Pa, widzisz? Takiej ryby to że jeszcze nie chycił. <laughs>
Ale większa ode mnie. Czemu się zrobi się zdjęciu?
A ja mam nagrane. Ja. Bo ja myślał, że ciągna kabana, wiesz jak. Fuj, ale wali z tego przerymbla teraz.
Synu, Wacek, bo sobie zostawiają, wiesz?
Co?
Na lewej zostawiają, wiesz? Na lewej zostawiają.
No, ale to nie, to było zerwane ewidentnie. Tak, my już po wypadziku.
Zbycha pod chatą.
U Zbigniewa pod kwadracikiem. Zbigniew pierwszy odbija na kwadracik.
Siema, siema,
Rybek nie było.
Ryb, no, co u nas to nie było, bo nam nie dopisały dzisiaj jakoś.
Na kamerze plus dziur nawierciliśmy, to tam koleżka złowił, będzie widać na filmiku.
Dziur naklepany, znajomy przyszedł, starszyzna przyszła z bambusem posklejanym, pokazała, jak się rybę chyto małolatą.
Tak. Aha. No my na kamerze widzieliśmy, nie bra... Nie.
My, my ino na kamerze obejrzeli, jak on powyciągał, no, dwa.
Tak. No i co? Cóż można rzec, no trzeba czekać albo na następny lód, albo na federy. Jak nie zmarznie.
No, myślę, że federy na przyszły tydzień wpadną.
No i nic.
Nie?
Dobra, siemaneczko wszystkim. Czołem.
Narecka, nara Zbigniew!
Ara, siema, otwórz drzwi!
Siema, jak się nie ma?
Jak się ma?
Jak się ma, to się ma, nie?
To się nie ma.
Haha.
Aha, ja.
Otwórz.